Witajcie. Wstyd to zły doradca, szczególnie wtedy, kiedy chodzi o zdrowie. Zamiast rumienić się, lepiej zapytać i wiedzieć, o co chodzi. Zapraszam na Porady bez żenady.
Już w Rzymie opisuje się niejasne sposoby stosowania osłon na członka jako jednej z form przede wszystkim ochrony przed chorobami roznoszonymi drogą kontaktów seksualnych. Ale tak naprawdę prawdziwa historia prezerwatyw rozpoczęła się dopiero w średniowieczu, kiedy to włoski anatom opisał po raz pierwszy prezerwatywy wykonane z cienkiej, lnianej materii i powleczone smołą, które chroniły przed grasującym wtedy w Europie syfilisem. Ale pierwsze prezerwatywy były wykonywane z różnych tworzyw. Takim tworzywem mogła być skóra węża, jelito ryby, czy też, tak jak zrobił to włoski Casanova, wykonane z pęcherza pławnego ryb. Prezerwatywy przez długi czas były wykonywane z jelit zwierząt. Tak to się działo do momentu wynalezienia gumy. Ale do tej pory produkowane są prezerwatywy właśnie wykonywane z takich naturalnych
Za granicą możecie spotkać się z nowością, jaką jest prezerwatywa dla kobiet. Ta prezerwatywa różni się od tej męskiej przede wszystkim tym, że wykonana jest z troszeczkę grubszego tworzywa i zakłada się ją w ten sposób, że ten wewnętrzny pierścień należy ścisnąć i wsunąć do pochwy, a zewnętrzny pierścień zostaje na wargach sromowych. W ten sposób odbyty stosunek daje gwarancję takich samych zalet jak prezerwatywa, zarówno pod kątem antykoncepcyjnym, jak i ochrony przed chorobami. Ważne jest, żeby po stosunku wyjąć ją, ściskając tą zewnętrzną część, żeby treść nie wydostała się z pochwy i dzięki temu mamy te wszystkie zalety, jakie daje prezerwatywa, czyli metoda barierowa. Jednocześnie mamy możliwość zastosowania jej wyłącznie u kobiet.